Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Gacha Life.
Ja też mówię, dzień dobry.
Dzień dobry, panie misiu, myślę, że czas na jakąś zmianę, jeśli chodzi o ciebie.
Co ty chcesz mi zrobić?
Pan misio z kocimi uszkami.
Urhara, coś ty mi założył! Nadejdzie dzień, w którym...
Pożrę twoją duszę.
Ja myślę, że jest mega uroczo. Moi drodzy, jeśli też uważacie, że pan misio wygląda w tym momencie bardzo uroczo, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i również jeśli czekaliście na kolejny odcinek z Gacha Life, no to po prostu łapkujcie w górę. Obejrzałbyś moje mini-movie. Wiecznie rozbawiona. Natomiast już na samym wstępie widzę, że to wygląda przerażająco. Dlaczego ty się cieszysz w momencie, gdy ona leży, on trzyma pistolet, a jest dodatkowo cały usyfiony krwią? O nie, już nie jest taka <laughs> rozbawiona. Dzień dobry, koleżanko. Zaczęła płakać. No, dramaty, dramaty na samym wstępie. Ani słowa nikomu. A teraz nowe zasady. Chcecie mi powiedzieć, że wparował do domku? Załatwił osoby, które tam mieszkały i zajął się tym dzieciakiem. Oglądałem jakiś czas temu anime z taką samą fabułą, tylko że tam zamiast faceta była kobitka, która była straszną psycholką. Ciekawe, gdzie dziś uderzy, w brzuch? W głowę? O nie, jaki chory psychol. Mam dla ciebie niespodziankę, bo masz 13 urodziny. Zmienił się? Nie uwierzę w to. A niespodzianka jest taka! Papa! Wiecie... Nie, nie, dlaczego strzelił jej w oko? I co? Co za chore zwyrolstwo na miejscu. To nie, koniec. Paręnaście lat później. Co, leżałaś sobie tak paręnaście lat? No nie gadaj, że tak leżałaś paręnaście lat. Tata, tata! Nie, nie, chory psychol kolejne osoby tutaj sobie schwytał. Tato, bo dziś są nasze 13 urodziny, więc możemy iść do koleżanki. Skoro macie urodziny. Jej! Gdzie mama? Czeka na ciebie w sypialni. Ty chory z wyrolu! A matka wygląda jeszcze gorzej od ciebie. Nie tym razem
Urhara, dlaczego zawsze ucinają nam w najciekawszych momentach?
O nie, jednak nie ucięli całości. Muszę jechać po dziewczynki. Natomiast co się stało z tamtą, którą chyba zakopał? Wydaje mi się, że ją zakopał. Co się stało z tamtą koleżanką? Dobra, podjechał gdzieś, przyjechał z dziewczynkami, przyszedł, zdjął buty. Dzień dobry. Co ona tutaj robi? Ta koleżanka stała się teraz duchem. Idę się przebrać. A on się zmienił, stał się dobrym, kochającym człowieczkiem. Na pewno coś na nie szykuje. Spać już, Amelii. Dobrze. Do spania, Anabel. O nie, to jak ta. Był taki chyba horror, nie? Zgasiła światło, poszła spać i mam wrażenie, że teraz się pojawi ta około trzeciej. Okej, pojawiła się ta martwa koleżanka, którą zastrzelił w 13 urodziny. Kto zapalił światło? <gasps> Nie mogę spać. Co tu się dzieje? Co się dzieje? Aaaa!
Okej, jakaś zjawa, co się... Aaaa! Tam jest, tam, mamo, kto to jest? Tu, tu, leży, siedzi. Kochanie, tu nikogo... Był, tam, siedziała. Przeszłaś obok niej. Nawet ją ominęłaś, Mendo. Patrz, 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 patrz. Ja ci udowodnię, że była. Patrz, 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 patrz. Jest tutaj. Ty wrzeszczysz? No dobra, przestań wrzeszczeć i płakać. Patrz, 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 patrz. I przeszłaś obok niej. Widzisz, Mendo? Nie udawaj, że jej nie ma. Jedziemy w fajne miejsce. Gdzie jadą? Na miejscu. Dlaczego wszyscy mają takie ponure miny? Do psychiatryka ją zabrali, no dobra. To nie wygląda jak psychiatryk, wygląda jak, kurde, pokój młodego alchemika. Moja córka ostatnio bardzo dziwnie się zachowuje. No widzi zjawy, widzi kolory, słyszy głosy. Codziennie od miesiąca w nocy krzyczy i pyta, kto to jest, ale tam nikogo nie ma. Nie kłam, koleżanko. Widzisz, tam jest, stoi, cieszy się. Aha! No i zamknął ją zaraz. Najlepiej by było, jakby Anabel zostało nas parę dni. No i wiadomo, jak to się skończy. Anabel już zostanie tam pewnie na zawsze. I Anabel zostaje. Pogadaj z nią, a nie ciągle uciekasz, wyjesz i tak dalej. Kim jesteś? Twoją siostrą. To czemu mnie nachodzisz? To jest jedyna odpowiedź, która ci się nasuwa na to. Twoja siostra, dlaczego mnie nachodzisz? Zapytaj, jak to moją siostrą? Dokładniej sprecyzuj, co chcesz powiedzieć poprzez moją siostrą. No nie wiem, dopytaj bardziej. Nasz ojciec mnie zabił, nie będziesz czuła tego, co ja. I ciach? Co się stało? Na pogrzebie. Wszyscy oczywiście na czarno ubrani na pogrzebie, ta troszeczkę roznegliżowana mama. Natomiast założyli placki pożegnalne. Nie wiem, jak nazwać inaczej te placki. Natomiast nie zadajecie sobie pytań, jak możliwe, że z pokoju, z którego nie ma wyjścia, ktoś wbił jej nóż w szyję? To dopiero początek, tatulku. I co? Nie ma śledztwa ani nic? Nie, nie, nie ma śledztwa, po co? Make! Make! Kim jest Make? Make! A, ty jesteś chyba Make, tak? Make! Dużo wycia, co się stało? Już mi lepiej. Ale dlaczego już ci lepiej? Czekaj, co się wydarzyło tutaj? Tutaj jest wycie, wycie, okej, czyli ona po prostu wyła. Nie udawaj teraz gościa z emocjami. Ty jesteś jedną wielką mędą. Mam wrażenie, że w domku spotka cię... <gasps> Kochanie, to nie tak jak myślisz. To nie tak jak myślisz. To nie to, co widzisz. Nie, on po prostu upadł na mnie. Jak upadał, stracił ubrania. I niefortunnie upadł na mnie, a gdy upadł, to mi się zsunęły ubrania. Tak było. Tak było. Do jutra macie to już nie być dziwko. To mój dom, a jak jestem dziwką, to wypier...
Z miłą chęcią. No co za sucza! Jeszcze go wygoniła z mieszkania. Ukartowała to specjalnie, żeby się łatwiej go pozbyć. No, znaczy nie, w sumie nie sucza. Dobrze ci tak. I skoczył, tak? I skoczył. I się udusił. Nie, nie udusił się. Jakieś moce piekielne wzięły go? Co się dzieje? Dlaczego go uratowałaś? Córeczko! Powinnaś zostawić, niech się tam dusi. Zamknij się. O, bardzo dobrze. Ale... Powiedziałam, zamknij się! Uduś go, zniszcz go!
Oderwij mu łeb!
Zabij mnie. Nie, będziesz żył z poczuciem winy. Już nigdy nie zaznasz szczęścia. Do niezobaczenia, tatusiu. Mogłaś mu urwać łeb! Obejrzyj mini-movie pod tytułem Zboczeniec w szkole. I 400 ponad lajków ma ten komentarz, więc dobrze, zobaczmy sobie Zboczeńca w szkole. Mam wrażenie, że podobny jakiś tytuł kiedyś gdzieś widziałem. Swoją drogą komentarz ma więcej lajków niż sam filmik. Nie wiem jakim cudem. No nie, na start nas wita z gościem z plackiem na łbie. Ej stary, wiesz, że do naszej szkoły, klasy dojdzie nowy uczeń? Ciekawe kto to będzie. Dzwonek. O, są lekcje. Chodźmy. Nie, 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 nie. Koleżanko, koleżanko, dlaczego mi to robisz? Ja wybrałem twój odcineczek. Dlaczego ty mi to robisz? Chodźmy już. Chodźmy. I zaraz ktoś standardowo przyjdzie i powie: urhara, ale w gacza nie ma polskich znaków. Coś ci pokażę, okej? Spójrzmy. C, H, O, D, Z, M, Y. Chodźmy. Nie ma polskich znaków, to piszę bez polskich znaków, ale poprawnie, kuźwa, poprawnie. Tupu, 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 tup, tupu, tupu, tup, do klasy. Wszyscy mają chyba w tej szkole, klasie placki na głowie. Hej, Caroline! Hej! Ty, ja kolację o 19? Jasne! No to jesteśmy umówieni. Co tak szybko? Witam uczniów na pierwszej lekcji w tym roku. Dzień dobry. Dziś w naszej klasie, nie wiem, dojdzie nowy uczeń, tak? Ucięta jesteś troszeczkę, znaczy ucięty troszeczkę jesteś, kolego. A oto on! Cześć, jestem Niko. O, masz uszka! Jak pan misio! Ale on słodki! On będzie mój. Klasa, cisza! To straszne stwierdzenie. Niko usiądź w pierwszej ławce. Dobrze, panie profesorze. Po lekcji. I co się wydarzyło po lekcji? Okej, dziunie wyszły, plackowe wyszły. Niko, co? Przykro mi, że klasa się z ciebie śmiała. Może zaprzyjaźnimy się? Kto się z niego śmiał? No okej. Ja nie pamiętam, żeby ktoś się z niego śmiał. Jestem James. Może chciałbyś przyjść jutro do mojej chaty? Starych nie ma w domu. Przyjdę. Bój się, kolego. Wieczorem. Hej, piękna. Cześć. Idziemy do mnie? Okej. Co to za łatwa szmira? Okej, przyszła, temu aż ślinka cieknie.
Okej, rozumiem. Co ty robisz? Co to za wygibasy, koleżanko? Następnego dnia. Dzień dobry. Hej, Niko! Hej, James. Mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? Zamknij oczy. Zdejmuję bluz. James, co ty robisz? Puść mnie! Zdejmuję spodnie. Pomocy! Rozbiera się. Przestań! Zostaw! I co? I ty tak smacznie zasnąłeś na podłodze, tak? Ubiera się. Przerażony. Robi bieg z Naruto. Ucieka. Ucieka bardziej. Ucieka jeszcze bardziej. Ucieka do parku. Ucieka za park. Okej, poszedł na policję. Dzień dobry, jestem Nico Rudolf. James musiał pójść do poprawczaka, a potem został skazany na 5 lat pozbawienia wolności. Kiedy Niko dowiedział się, że James jest w poprawczaku, jego życie zaczęło być normalne, tak jak kiedyś. Nie wydawał się i tak jakoś strasznie zniszczony, po prostu wstał, ubrał się i wyszedł. Nawet smutnej minki nie zrobił, a zaczął kurde biec jak Naruto. Niestety, ale nie na długo Niko był szczęśliwy. Po pewnym czasie James uciekł z poprawczaka i szukał kolejnych ofiar. Ale już nie trafił na niego. Koniec. Dobra, więc moi drodzy, tutaj zakończmy sobie dzisiejszy odcinek. Jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku z Gacha Life. Trzymajcie się, hejo!